Siemanko, z tej strony mefju i witam was w trzydziestym czwartym odcinku Skill Boostera. Każdy wie, na czym ta seria polega, więc bez jakiegoś niepotrzebnego gadania od razu przechodzimy do pierwszego smoka, zaraz zobaczcie, na co on poleci. Natomiast y, robimy go w ten sposób, stawiamy się przy tej doniczce, jest on bardzo charakterystyczny, przynajmniej mi od razu zapada w pamięć. Macie ten cień przy, przy tym, nie wiem, przy tym wystającym czymś w murze y, i macie przy tym cieniu taką jedną charakterystyczną, szarą, nawet nie cegłę, bo to raczej kamień, więc po prostu na kucaka mierzycie w górną część jakby te, tego, tego kamienia i robicie jump forward. Naprawdę jest bardzo proste. Osobiście nie wiem, jak to działa na sześćdziesiąt cztery, na sześćdziesiąt cztery tick rate, yy, ale szczerze mówiąc sześćdziesiąt cztery tick rate od jakiegoś dłuższego czasu już naprawdę mnie kompletnie nie obchodzi, więc wybaczcie, ale smoke wygląda w ten sposób, jest, musicie mi przyznać, bardzo kozacki, odbija się no niesamowicie, ale sam tego nie wymyśliłem, ponieważ wymyślił ten smoke Dead Fox z drużyny Hellraisers, więc muszę to powiedzieć, tak, ponieważ, yy, ponieważ no, nie, nie będę udawał geniusza, że na takie coś sam wpadłem. Natomiast ten smoke leci dosyć długo, nie wiem, może około siedmiu sekund i gdy my tego smoka rzucamy, możemy potem od razu zapieprzać tutaj na B i gdy sobie pobiegniemy, mniej więcej możemy być nawet w tym momencie i przestać tupać, tak? Smoke sobie w tym momencie wybuchnie, za jakieś pięć sekund praktycznie możemy wbijać na B, tak naprawdę to może służyć jako bardzo dobry fake. I to by było tyle, jeśli chodzi o ten trik numer jeden. No dobra, przechodzimy do triku numer dwa, którym jest ten trik tytułowy, tak, na który na pewno żeście czekali i bardzo chcecie się dowiedzieć, na czym on polega. A więc potrzebujemy trzy osoby przy tym murku tutaj, żeby jedna osoba nas boostowała na ten murek i od razu, gdy nas boostuje, zapieprza szybko na B, ponieważ gdy będzie rush B, no to za bardzo we dwóch tam nie mają szans nasi teammateci, więc ta osoba nas boostuje, tak, no przypuśćmy, że no bo cię kucaj. Przypuśćmy, że na przykład już nas boostuje, tak, i już jej tu nie ma, więc przypuśćmy, że ją zabijemy. I tak, teraz pierwsza osoba musi wejść na ten, ten, na ten, na tą, na te podwyższonko na murku i tak, ustawia się najlepiej w tym miejscu przy ścianie, tak, zaraz dobija do lewej strony ściany i patrząc celownikiem maksymalnie w dół, od jakby od tej ściany jest tworzona taka linia, tak? Od tej ściany jest taka linia, tak? Mniej więcej taka, widzicie, o co mi chodzi, tak? Nie da się jej narysować w ten sposób, ale taka linia. I właśnie do tej linii to jest maksymalne miejsce, w którym możecie dojść, patrząc się w dół, czyli tutaj. Ani kroku dalej już się nie da, bo spadniecie, widzi? Widzicie? Widzi? <laughs> Także, yy, o kurde. Także ta pierwsza osoba yy, do tego miejsca się ustawia, czyli mniej więcej w tym miejscu powinna zatrzymać, no to nie musi być aż tak super dokładne, ale w tym miejscu powinna się zatrzymać i dać po prostu wejść na siebie drugiej osobie. Więc teraz tego bota tutaj, bot Mateusz, patrzcie, kurde, jak miło. Czy on się będzie ruszał? Nie, bo go zablokowałem biednego w ścianie, więc damy tym razem Marka. I bota, bota Marka, oczywiście mój poradnik, jak kontrolować boty, wszystko na moim kanale. Myślę, że to jest wystarczająca pozycja dla bota Marka. Spróbujemy teraz tutaj wejść. Bot Marek musi kucnąć. Wstajemy tak, ten, musi, ten bot musi stać. I teraz tak, staramy się wycofać tak w miarę w tym miejscu. Oczywiście gdy to przyćwiczymy, to może nam naprawdę zająć parę sekund, tak? I prób... Za pierwszym razem, widzicie, od razu próbujemy skakać, nawet, musi, nawet nie musicie koniecznie kucać, możecie próbować i blokujemy się w tym, w tym oto miejscu. Jedyny problem teraz jest taki, że S V Show Nie umiem pisać, a jest show impact. S V show impact ewidentnie pokazuje, że jesteśmy w locie, tak? Więc y, nasze strzały nie są dokładne, tak samo z M-ki. Y, więc w tym miejscu raczej nikt się od razu nie spojrzy, od razu mamy przewagę, natomiast nie możemy zbytnio tego robić z żadną M-ką, żadnym kołachem. Przypuszczam, że, że osoby na midzie w ogóle nas będą miały ciężko zauważyć, aczkolwiek no kto wie, może akurat się w to miejsce jakoś spojrzą do góry troszkę i nas zauważą. Oczywiście jest to pozycja, która nam daje zaskoczenie, element zaskoczenia, tak, więc y, i tak y, powinniśmy mieć jakąś szansę, żeby kogoś zabić prędko. Wobec czego ja proponuję zagrać sobie if weapon M P dziewięć, ponieważ ta broń w locie ma dosyć dużą dokładność, widzicie? Jak sobie tak ktoś tu biegnie i sprzedałem mu takiego spraya, to jesteśmy całkowicie praktycznie dokładni. Yy, tak samo mm, ze scouta, tak? Czyli teraz mogę tylko S S G zero osiem. Ze scouta jesteśmy również dokładni, widzicie? W miarę dokładni, nie, nie stuprocentowo, ale w miarę dokładni. Więc yy, ze scouta możemy też szybko dwie baniuszki strzelić i tutaj to jest też ważne, że z tego spodu da się łatwiutko zeskoczyć, więc yy, można szybko też zrotować na B, na przykład będzie rush B. Troszkę długo mi opis zajął, ale chciałem dokładnie to omówić. Dobra, trik numer trzy. Ok, trik numer trzy, czyli ostatni na koblu w tym odcinku. Jest on dla mnie niezrozumiały, to znaczy rozumiem mniej więcej, na czym to polega, ale jak, dlaczego akurat tak się dzieje, dlaczego taki błąd powstaje, to tego nie wiem, przyznam się szczerze. Natomiast zobaczcie sami. Widzicie, smoke wpada pod mapę, po prostu wpada sobie pod mapę, ale co nam, co nam to daje, mefju, tak? Generalnie przypuśćmy, że w tym miejscu stoimy, możemy sobie kucnąć i widzimy, widzicie, wszystkich na tym, na platformie, na longu. A jak zaraz pokażę, postawię tego bota jeszcze raz. Oczywiście teraz może mi się nie udać, no ale mniej więcej chodzi o to miejsce, tak? Typowo o to miejsce. Teraz mi nie wyszło, więc spróbujemy przewinąć. To też będzie w kolejnym filmiku mój bind na przewijanie, gdy jakiś smoke zrzucimy, też fajna sprawa. Spróbujemy tego bota postawić troszkę dalej i nie wiem, nie wiem, jakoś w tym miejscu mniej więcej rzucić. No dobra, przewijemy to jeszcze raz, bo bot jakoś tak nie chce współpracować, nie chce się ustawić bokiem, co by było najkorzystniejsze dla nas. Coś takiego. O, teraz powinno zadziałać. O, widzicie, spadło. I w tym momencie postawimy tutaj innego bota. Sprawimy, żeby on kucał. Bot nie chce kucać. No co za łoś. Rudy jest czy co? No, kucnął, dobra. Teraz już smoke dogasa, ale widzicie, mniej więcej nie da się kompletnie nikogo tutaj zauważyć. Chciałem tylko to pokazać, tak ja sam nie mam pojęcia, gdzie ten przeciwnik się znajduje. A tym bardziej nikt się nie, nie będzie patrzył w to miejsce na pewno, tak, a nam to daje perfekcyjnego one way'a, więc kto wie, gdy nie ma na przykład jakiegoś rushu B, można tutaj ustawić swojego teammate'a i spróbować ten smoke rzucić. Bez teammate'a ten smoke nie działa, tak, bo pewnie was to właśnie ciekawi. Bez teammate'a ten smoke nie zadziała, musi być jakiś, jakiś przeciwnik tutaj albo teammate. Tak na ślepo rzucę, może akurat trafię, nie, bo trafiłem w bota. Tak na ślepo może spadnie akurat na dół. Nie, nie wpadło. Bardzo dziwny bug. Nie wiem, na czym on polega.
Yy, ale działa, no. Ok, jesteśmy na mapie Demirage i tutaj pokażę wam dwa ostatnie triki w tym odcinku. Pierwszy z nich, powiecie, mefju nie jest jakoś super przydatny, ale ja wam mówię, nawet na wysokim poziomie gry, no może global to nie jest wysoki poziom, tak, ale przypuśćmy level dziesięć na Faceicie. Często widzę takie sytuacje, że rushujemy na przykład, nawet mi się to zdarza, że rushujemy szybko konektem, tak, a dobra, gala nie, nie, nie zauważy, tak, nie zostaniemy z gali, jakoś to się uda, tak? Po co tak ryzykować? Można sobie spokojnie wyjść z underpassa i rzucić tego smoka na galę, yy, albo z innego miejsca zaraz wam pokażę, więc zamiast rzucić jakiegoś smoka na galę, który może na przykład nie wejść, tak, bo jakoś źle rzucimy, albo nie wiem, że rzucimy go za bardzo w lewą stronę i w ogóle on nie będzie smokował tej gali, tak, tak jak w ten sposób. Bo będzie, widzicie, taki no nawet nieładny, bo po prostu luka duża będzie w smoku. To znowu użyję teraz bindu na przewijanie mojego magicznego. Oczywiście to będzie tak jak mówiłem w kolejnym filmiku jakimś. Możemy sobie po prostu iść do underpassa i zanim zaczniemy wchodzić na schodki, będąc tak troszkę bardziej na lewą stronę, tak nie zaraz przy tym, bo się widzicie, będziecie odbijać od tego, tak to nie ma sensu. Ale tak troszkę na lewą, no wejdźcie na oko, nie? Tak w tym miejscu i rzucacie pomiędzy tymi dwoma charakterystycznymi kropkami z jump throwa, tak żeby się odbiło tego czerwonego, więc po prostu podbiegamy, przymierzymy, mamy, mamy chwilę czasu, tak, ponieważ gdy sprawdzimy sobie tutaj mniej więcej galę, okno, to raczej nam nikt nie powinien nagle, nie wiem, wybiec dziko, tak, jeśli nie słyszymy żadnych kroków, więc spokojnie sobie tutaj możemy przymierzyć i rzucić tego naszego smoka. On naprawdę nie ma żadnych luk, jest bardzo dobry. No i widzicie, tutaj nikt nas nie widzi, z tej, z tej luki, tak, tutaj jest smoke. Tak to wygląda, natomiast ten smoke, gdy na przykład, nie wiem, no po prostu jest może troszkę trudniejszy od drugiego smoka, tylko że ten drugi smoke jest troszkę bardziej ryzykowny, ponieważ można nas w tym momencie gala akurat wychylić i można nam okno wychylić i drabinkowy, tak? Ale przypuśćmy, że właśnie taki smoke chcemy sobie rzucić, jest on jeszcze prosty do zapamiętania na galę, tak? Bo dużo osób właśnie w tym momencie by nie wiedziała, jak ten smoke rzucić, tak? Czy wtedy musiałaby osoba y, albo sobie iść tutaj, widzicie, na mida, znowu przez konektor przebiegać i rzucić takiego smoka, tak? To nie ma zbyt dużego sensu. Więc taki smoke można bardzo prosto rzucić, po prostu patrząc sobie mniej więcej od tej ścianki, tak, do tej ścianki na środek, mniej więcej w to okno, tak, prawy plus lewy przycisk myszy, tak, czyli obydwa przyciski trzymamy, puszczamy razem i smoke nam wpada, no widzicie, perfekcyjnie na sam środek gali, troszkę może to przewiniemy. No widzicie, ten smoke akurat jest bardzo perfekcyjny, ale też trzeba pamiętać, że gdy wbiegamy w konektor, na przykład już sprawdzimy mniej więcej te palące albo coś, albo konektor sprawdzimy boki, to warto sprawdzić, czy ktoś na nie wybiega i dopiero potem sobie tam dalej coś robić, tak, więc taki smoke się na pewno nam przyda. I to by było tyle, jeśli właśnie chodzi o tę operację na midzie. Teraz przechodzimy sobie do ostatniego skill boostera. No i tak, zaczniemy może od tego, że gdy sobie idziemy na B, to zwykle idziemy we dwóch, tak więc gdy na przykład pierwsza osoba usłyszy, że będzie jakiś rush B typowy, no to tam powie, żebyśmy nie robili tego, co zaraz wam pokażę, czyli na przykład rzuci mołotowa i nam powie, a wtedy powiemy, ok, to się nie bawię, nie bawię się w takie rzeczy, tak, więc nie wiem, uciekam gdzieś tam i będę strzelał do ludzi, tak. No więc yy, w takiej sytuacji tego nie polecam używać. Natomiast yy, bombsite B jest takim bombsite'em, na którym najczęstsza taktyka to jest kontakt B, tak, czy na pistolkach. No na pistolkach akurat to nie jest zbyt super przydatne, bo zaraz zobaczcie dlaczego, to raczej jest przydatne w sprayowaniu. Natomiast to mimo wszystko jest przydatny trik yy, w wielu rundach na B, ponieważ tak jak mówię, kontakt B i te sprawy, więc blokujecie się w tym miejscu, mierzycie nad tym oknem, tak żeby celownik mniej więcej dotykał, widzicie, tego łuku. Sami widzicie jak, jak to wygląda. Bardzo prosty smoke, no ciężko go nie trafić. Wtedy przechodzimy sobie tutaj.
I widzicie, widzimy wszystkie nogi terrorystów, którzy sobie biegną, wtedy możemy spray-, sprayować im w ciało, natomiast taki terrorysta, gdy biegnie, e, zaraz no pokażę, ciężko, ja akurat mam tutaj Full H D, tak, więc, y, <laughs> mało kto gra na Full H D, ale gdyby nawet, to ciężko jest i tak, mm, to jest akurat tero, więc w teorii powinien tu stać C T, więc zrobimy tak jak, tak jak powinno być. Halo. Muszę bot add C T dać po prostu. Bot add C T. Chodź tu. <gasps> Dałem sobie teraz, nie ta komenda. Wybaczcie, dobra. Yy, tutaj ma być C T. No wreszcie nam się udało. Przypuśćmy, że ten smoke sobie teraz rzucimy. No wybaczcie za przedłużenie w filmiku o kolejne parę minut. Teraz mi pewnie smoke nie wejdzie. Nie wszedł akurat. No to cud. No i widzicie, w tym momencie, gdy biegniemy tak, raszujemy, to no ciężko jest w ogóle, trzeba by naprawdę kucnąć. W tym momencie już nie żyjemy, tak? Gdy sobie kucniemy i wypatrzymy tego C T K. Ja i tak mam Full H D, więc ledwo to widzę. Na tysiąc dwadzieścia cztery jak zwykle gram, to patrzyłem tą, ten, ten smoke jako pierwszy. W sensie no, przed tym jak robiłem to na te nagrywanie, to w ogóle nie potrafiłem zauważyć tego C T K. Więc tak jak mówiłem, ten C T K, rzucę tego smoka, to mniej więcej może mu zająć jakieś piętnaście sekund, więc jeśli będzie jakiś kontakt B, to naprawdę, e, timing jest bardzo dobry. Co tu dużo mówić, no po prostu dobry one way, tak? A propos jeszcze z poprzedniego odcinka, to pamiętacie pewnie, nie? Tutaj, pamiętacie czy nie? O kurde, spadłem, no ale wiecie, o co mi chodzi, nie? Wiecie, o co mi chodzi, czy nie? Tak akurat, przypomniało mi się tak. Pamiętacie pewnie to, nie? Kurde, bo trzeba daleko wyjść. O, tutaj, pik w kuchnię, to pamiętacie. No dobra, także to było tyle. Jeśli wam się podobało, to oczywiście zostawcie kciuka w górę. Troszkę się ciemno zrobiło na kamerce. No, mogłem troszkę to w sumie, mogłem światło oświecić, więc, ale dobra, nieważne. Dziękuję za oglądanie, yy, oczywiście kciuk, jeśli wam się podobało, zostaw suba, bo niedługo będą kolejne, nawet skill boostery, bo mam tam jeszcze parę trików zapisanych w notatniku. No i tyle, nie przedłużam, żegnajcie, yy, do zobaczenia, elo.